Choć Manchester United przegrał finał Ligi Europy, a tym samym stracił nie tylko szansę na trofeum, ale i ogromne przychody z tytułu gry w Lidze Mistrzów, to ich pierwsze kroki na rynku transferowym nie wskazują na panikę. Wręcz przeciwnie, ale czy to sprytny plan, czy może odrobina szaleństwa? Bo kupienie Matheusa Cunhi za astronomiczną wręcz kwotę, zainteresowanie Mbeumo czy wcześniej Delapem oraz pojawiające się kolejne plotki wskazują, że klub ma w planie położenie wszystkiego na jedną kartę. I jeśli słuchaliście już wcześniej o ciężkiej sytuacji United i zastanawiacie się, skąd wzięła się taka ich elastyczność finansowa, to już śpieszę z wyjaśnieniem. Bo niewątpliwie wszyscy skupili się na tym, ile Manchester United stracił w tym sezonie, nie kwalifikując się do europejskich rozgrywek i zajmując niskie miejsce w tabeli Premier League, ale umknął w tym wszystkim jeden mały szczegół. Jeśli bierzemy pod uwagę, że kluby mają przegłosować pozostanie zasady, iż klub nie grający w danym sezonie w europejskich pucharach będzie mógł wydać na koszt pierwszego zespołu 85% przychodu klubu, a nie jak pucharowicze tylko 70%, i tu należy jeszcze dodać, że w tle ma odbyć się testowanie zasady kotwicy, która ograniczy górny wydatek najsilniejszych zespołów, tylko wtedy owy limit United wyniósłby około 80%. To mimo wszystko należy zauważyć, że w przypadku tak silnej marki jak klub z Manchesteru, ta różnica będzie miała realną korzyść. Bo zakładając, że United osiągnie prognozowane przychody w okolicach 670 milionów funtów, to 70% limit dawałby im 469 milionów możliwości inwestycji w pierwszy skład. Ale już 85% tej kwoty to w ich przypadku ponad 569 milionów, więc jak dobrze możemy zauważyć, jest to różnica ponad 100 milionów funtów, czyli wręcz kwota większa niż mogliby oni liczyć na wpływ z tytułu Ligi Mistrzów. Ta regulacja miała pozwolić klubom spoza pucharów uczciwie rywalizować z tymi, którzy w Europie grają. Ale chyba nikt nie przemyślał tego, że czym większy klub nie dostanie się do pucharów, tym łatwiej będzie mu budować kadrę w oparciu o te limity. No, chyba że chcemy być złośliwi i możemy stwierdzić, że dokładnie przemyślano to, że gigant, który potknie się w danym sezonie, dzięki takim regulacjom będzie miał otwartą autostradę do powrotu na szczyt. I tu moglibyście zapytać, dlaczego więc United się śpieszy? A odpowiedź jest dość prosta, bo najmniejszą stratę w ostatnich latach klub zanotował w okresie, który w tym roku zniknie z ich trzyletniego cyklu rozliczeń, co oznacza, że należy wykorzystać czas do 30 czerwca, żeby generowana przez nich strata bez wykluczeń nie przekroczyła dopuszczalnych 105 milionów funtów, ale równie dobrze załapać się na nowy dla nich limit wydatków, który będą mieli w nadchodzącym sezonie.
Fakt, że samo United poczuło się dzięki temu mocniejsze, podkreśla jeszcze niesprzedanie póki co Bruno Fernandesa do Arabii, gdyż z takiej okazji klub będący pod ścianą nie mógłby nie skorzystać. Za to na pewno będą oni musieli poszukać czystego profitu w sprzedaży Rashforda, Garnacho czy chociażby Mainoo. Bo bez tego w czasie, kiedy wejdą w nowy okres rozliczeniowy, będzie im ciężko nie przekroczyć górnej straty i tego limitu. Bo United już teraz mocno podreperowało swoją sytuację dzięki odpisaniu kosztów przejęcia klubu, na który zezwoliła liga i było to ponad 48 milionów funtów, ale taką kwestię można wykorzystać jednorazowo. Do tego liczą oni, że chociaż wydatki w pierwszym kwartale tego roku wzrosły, to były to kwoty jednorazowe związane z odprawami dla zwolnionych pracowników, ale po restrukturyzacji całego klubu będą one spadać i sytuację uda się opanować. Będą oni jednakże potrzebowali tego pierwszego oddechu spokoju i to zapewnią im wspomniani gracze. Zapytacie więc, dlaczego zastanawiam się tutaj nad szaleństwem, skoro logicznie się wszystko spina. Problem polega na tym, że United miało tylko dwie drogi. Lekkie korekty w składzie i liczenie, że pełny sezon Amorima pozwoli im odbić się od dna, albo szybka i duża przebudowa i wszystko wskazuje na to, że idą tą drugą ścieżką. I tutaj powstaje największe ryzyko, bo taki manewr możesz zrobić praktycznie tylko raz w najbliższych kilku latach i jeśli się on nie powiedzie i odbudowanie sportowej pozycji United utknie w miejscu, to tak samo klub utknie z wieloma graczami trudnymi do sprzedaży, jak chociażby teraz Antony i Højlund, na których klub musiałby przyjąć księgową stratę. Do tego będą oni mieli spore koszty amortyzacji i rozdmuchany budżet płacowy i ciężko będzie drugi raz użyć karty wyjścia z więzienia, bo raczej limitów nikt podnosić dla nich nie będzie. Na wyspach nie ma drugiej takiej marki, która w obliczu takiej niegospodarności i spadku sportowego byłaby w stanie utrzymać się na stopniu wydatków, jaki widzimy, i nie zmierzać ku bankructwu. Ale INEOS, chociaż krytykowany, to chce ograniczyć koszty i zrobić z United bardziej zdrowo funkcjonujące przedsiębiorstwo. Tylko pamiętajmy, że kibice United nie zadowolą się walką o górną szóstkę w perspektywie czasu. I wydaje mi się, że Sir Ratcliffe dobrze zdiagnozował, że potrzebuje zyskać na czasie i przekonać do siebie fanów. I dlatego dał zielone światło na odrobinę brawury w tym okienku i kolejnym, które odbędzie się po klubowych mistrzostwach świata. Wszystko albo nic. I jeśli tym razem się im nie uda, to podejrzewam, że United spadnie w najbliższych sezonach na pułap jeszcze niższy niż w poprzednich latach. Kiedy nagrywałem film, że te okienka transferowe będą wyjątkowe, to właśnie spodziewałem się takiego obrotu spraw. I chociaż oficjalnie United dopięło dopiero jeden transfer, to był on wyraźnym sygnałem, że nie zamierzają oni stawiać się w tym roku w pozycji ligowego średniaka, tylko chcą powrócić do swojego statusu potęgi, nawet kosztem wysokiego ryzyka. A ja dziękuję Wam za dzisiaj, za wysłuchanie i do usłyszenia wkrótce. Cześć!